Siemaneczko, z tej strony TUDX223. Dzisiaj sobie zagramy na takiej stronce z grami. Będę musiał zobaczyć. O, proszę, dobrze widać. Okej, więc tak, gramy dzisiaj w grę przygodowe. Jakieś nietrudne. No może Ślimak Bob. No. No to będzie tylko kilka tych, bo tu będę nagrywał pełno różnych rzeczy, takich gierek. No będę jeszcze takie gierki, które trzeba kupować. No, dawajcie mi tylko łapki. No i będzie coraz lepiej, coraz lepszy sprzęt i będzie lepsza jakość. Jak tam się nagrywa na nim.
To co, jeszcze jeden odcinek?
Okej. Okej. Mój brat na chwilę, dlatego no przepraszam. No ale jeszcze mieszkam z rodzicami. Chociaż mam 12 lat, ale to już inna sprawka. Pominie. Pomiń. To będzie tylko dwa levele, albo tyle. No, kilka. To będzie seria Snail Boba albo jakiegoś. Kurde. Okej, no. To będą mieć trzy poziomy gdzieś tak. Okej, dwójka.
Hej. No i tu by...
Bartuś cię przyjadą. Prosił, znaczy Bartuś cię powiedziała?
Co?
Prosił cię Bartuś o jedzonko.
Nie.
Nie powiedział ci, gdzie am am? Powiedział, bo ja słyszałam, proszę przyjść.
Okej, już przyjdę.
A to już nie zaraz, teraz.
Okej.